Hola, soy Winter. <clears throat> Dzisiaj hunt. Wiecie co? Niedawno miałam zajebistą rundę, zabiłam 7 typa. I wiecie, co jest najgorsze? Nagrało się. To jest jeden plus. Ale nie było mojego głosu pokazanego. Co ja mówię? Słyszalnego. Bo OBS stwierdził, że odłączymy twoje urządzenie nagrywające i ustawimy domyślne. I love it. Ej, nie mogę, niepotrzebnie wzięłam nóż, bo mam przecież ten dzidę. A dobra. Mój arsenał to lemat. I taki pistolecik automatyczny na zapalającej amunicji. Shit! Dobra, jest good. Teraz pytanie, czy to nasi to ruszyli, czy... Tak. Ej, ale zamiast wziąć tego flary, to też nie wzięłam, nie? Dobra, nieważne. Teraz kiwie, co się tutaj dzieje. A, on leci na tych graczy, dobra. Lecimy, okej. No, miał być, chciałabym powiedzieć, że miał być SnowRunner, bo był zapowiedziany, ale jeszcze no, nie zrobiłam, proszę państwa. Dobra. Balonik. Tam też jest balonik. Ja zbieram na karnet, proszę państwa. Mamy 5 dni, <laughs> dobra, 5 dni do, czy 4 już do karnetu. Końca karnetu. Kurde, nie trafiłam, ale by dostał. Dobra, leżysz. Ładnie. Dobra. Miał być Snow, ale nie było Snowa. Jest Hunt, który jest o wiele ciekawszy dla mnie.
Ale będzie. Już tam coś z Christopherem nagrywaliśmy na jego kanał. Nie wiem, czy on to wypuści. Tylko trzeba zacząć. Ale była już Skandynawia jest zrobiona. Wam powiem, że jest ciekawie. Jest już ten region jest 2 razy lepszy niż ten z nowego DLC-ka, wam powiem. Bo z tego nowego DLC-ka ciężkie, ciężkie są trasy. Zlecenia nie, ale same z punktu A do punktu B przetransportować coś to jest katastrofa normalnie. Bardzo takich wąskich i niebezpiecznych zakrętów jest, o. No i również zauważyłam, może było już to na innych mapach, nie wiem. Dopiero tak trochę skończyłam Michigan i trochę łażę i chodzę na inne mapy, ale było tak, że na tej nowej mapie, jak jechałam właśnie po trochę zniszczonym asfalcie, który był później syp na dół, no to przejechałam, no to ten asfalt popękał, albo również jak przejeżdżałam po bardzo niebezpiecznym zakręcie. Kiń. Ej, no mam włócznię. Dobra. Po niebezpiecznym właśnie terenie. Tak, gadam. Po niebezpiecznym zakręcie. To po chwili zawaliły się właśnie, półka skalna się zawaliła trochę. A, gdzie to jest? Tutaj, dobra, ja minęłam. On będzie na dole? Nie, on do góry jest. Fajnie by było, jakbym zdobyła... Ja pierdzielę, rzuć. Czekaj, kondycja musi mi się wyregenerować. A, nie uciekaj. O, jest. Wykończając cios. Ała! Jeszcze mnie trzasnął. Ej, a ja wykorzystałam zastrzyk regenerujący. Dobra, let's go. To nasza, a... Tamte, a, tu idziemy w tamtą stronę. No. A tam też jest... Nie, nie wiem, co to jest za potwór. Chyba to jest ten kruk.
No. Ale chcę też powiedzieć, że kiedyś, kiedyś to mi się zdarzyło, także się zrespawnowałam. No i od razu mieliśmy pajączka, co nie? To był zajazd chyba pociągów tam. Mam nadzieję, że uda nam się zdobyć i uciec ładnie. Ale tak czysto, no tylko jednego typa zabiliśmy. Ale ci gracze to są ogarnięci, no. Ten tutaj ma ten 35 prestiż, a ten ma 5. No ja natomiast mam drugi, więc to nie jest takie wow, ale no coś tam ogarniam. Ale jak wam się podoba, jak gram w Hunta, to pokażcie mi to za pomocą lajków, komentarzy, lub w komentarzach możecie mi jakieś protipy dać co do Hunta. Z przyjemnością je przyjmę, bo aż takim progamerem nie jestem. Jestem takim żukiem. Ale jest spoko. Aktualnie przebolewam, bo nie mam pieniążków na karnet. A tak mi się podoba. Zbieram sobie. O! Fajne. Pieniądze. Dobra, idziemy. Kaczuśki moje. A gdzie jest ten drugi? A, już biegnie do ekstraktu. No to jeden żeton jest dla nas. Damn! 3 żetony. Fajnie, fajnie. A to chyba my tylko zostaliśmy, bo tak to już dawno by nas ktoś zaatakował. Ten biegnie tam napalony, bo dostanie żetonik. Tylko żeby nie dostał w łeb, kurczę. Ktoś wziął. Dobra, nie jesteśmy sami. Więzienie, albo psychiatryk to jest chyba. Nie! Głupia pipo, zostaw mnie. Tu jest niedaleko. Drugi jest tam daleko. Gdzie ty się kręcisz, ty chłopie?
Jeszcze kawałek, ale no gościu jest za daleko, za daleko, no ciężko. Tylko że jak dostanie w pierdziel i nie będziemy mieć wsparcia, nie. Robaczki, muszę zdobyć ten atut, żeby mnie potwory nie widziały. Też byłoby fajnie. On ucieka? Tak, ale jest na końcu całej mapy. On chyba zaczyna się ten planować po prostu. Przepraszam, że tak nie będę się odzywać, ale... Trzeba słuchać, słuchać. Dobra, leży. Pedro, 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 Pedro. Na drugi kill. Prawdopodobnie, jak on go nie czasnął. Czemu? I to chciałam pozbierać, o co za gałgany. Dobra, idziemy. Ale polowanko udało się. Nie było aż takie ekscytujące jak poprzednie. Ale. Oj, chciał wstać. Dobrze, że tam został. Ale nawet jakby nam zrobił plecy, to byśmy go pokonali. Dajcie spokój. Ile zostało czasu? A, 25 minut. No ja tam. Chillera bomba. Pałka. No cóż, pierwszy ten. Pierwsze polowanko już za nami. Zaraz pójdziemy na drugie. Dziś żyjesz, by umrzeć jutro. Kurde. Dziś żyjesz, by umrzeć jutro. Of course.
Hej, siemaneczko. To ja z przyszłości. Kiedy montowałam ten film, stwierdziłam, że te drugie polowanie jest tak cholernie nudne, że nie opłaca mi się wam to pokazać. Więc chcę powiedzieć, że w tym momencie kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Miłego wieczoru, miłego dnia. Na razie.